Cześć, Michał Koper, witam Was serdecznie, zapraszam na kolejną ekspresową prasóweczkę bokserską, którą dziś, drodzy Państwo, rozpoczniemy od potężnej afery bananowej, która eksplodowała wczoraj podczas konferencji prasowej w Nowym Jorku, anonsującej sobotnią walkę o pas W B O wagi lekkiej pomiędzy Denisem Berinczikiem i Keyshaunem Davisem. Wspaniały pojedynek dwóch srebrnych medalistów olimpijskich, natomiast z odległych od siebie Igrzysk Olimpijskich w walce o mistrzowski pas Federacji W B O, natomiast potężny rozstrzał wiekowy pomiędzy Keyshaunem Davisem i Denisem Berinczikiem. Berinczik ma już lat trzydzieści sześć, Keyshawn Davis lat dwadzieścia pięć. Oni zdobywali te medale olimpijskie odpowiednio na igrzyskach w Londynie, a potem w Tokio Keyshawn Davis. Także w momencie, kiedy Berinczik zdobywał swoje srebro olimpijskie, to Keyshawn Davis miał jakieś dwanaście trzynaście lat, także to są pięściarze zupełnie innych generacji i być może wiek jednak tutaj wpłynie, będzie miał jakiś wpływ na ostateczny wynik tego pojedynku, no bo to są jednak sprawy, które w pewnych kategoriach wagowych i w pewnych, w pewnym wieku po prostu jest ciężko przeskoczyć, natomiast będzie to ultra ciekawe starcie, transmisja z tego wydarzenia w nocy z soboty na niedzielę w T V P Sport. A teraz już przejdziemy do tej potężnej afery bananowej. O co chodzi w tej aferze bananowej? Ano podczas konferencji prasowej wczorajszej Keyshawn Davis oznajmił, że ktoś z ekipy Denisa Berinczuka, takie jest jego przekonanie, że to ekipa Denisa Berinczuka albo nawet sam Berinczik, wysłali mu paczkę, a w tej paczce były zapakowane banany oraz arbuz. No i to oczywiście on potraktował jako jakiś taki rasistowski przytyk, chociaż jak wiadomo, jak śpiewał kiedyś legendarny syn młynarza, przecież
Banany to dobre źródło potasu.
Natomiast osobiście do tego podszedł Keyshawn Davis. Tutaj pokazuję wam zdjęcie tej przesyłki i napis, który też do tej przesyłki był dołączony, a na tej kartce z tej przesyłki czytamy. Masz przekąskę, żeby ci się lepiej skakało, zachowaj energię, bizneswoman. Bizneswoman to jest oczywiście przekręcony ringowy przydomek Keyshawna Davisa. On w oryginale brzmi businessman, tutaj zrobiono z niego businesswoman. No i jak o tym wszystkim poinformował Keyshawn Davis, zagotował się strasznie, tam zaatakował Berinczuka, zaatakował też jego promotora Aleksa Krasuka, no i powiedział, że teraz to już jest sprawa osobista, że potraktował to osobiście. No i teraz strasznie zbije na kwaśne jabłko Denisa Berinczuka w sobotnią noc. Przekonamy się, jak to się wszystko rozstrzygnie. Transmisja, jeszcze raz przypomnę, w T V P Sport. A na koniec jeszcze tej aferki puszczę wam wideo, które nagrał Teofimo Lopez, który jakoś lekko podszedł do tej bananowej afery. Patrzymy na Teofimo Lopeza.
I want to address the fact that this guy came to America to give me bananas and watermelon with a note on it. It's unprofessional, and I feel like it's racist, and you just made this fight a little more personal.
Take, take that a step further.
A teraz będzie o innym ukraińskim medaliście olimpijskim z Igrzysk w Londynie, natomiast złotym medaliście w kategorii ciężkiej, o Oleksandrze Usyku, który aktualnie jest czempionem federacji W B A, W B C i W B O Królewskiej Dywizji. No i Oleksandr Usyk wczoraj nawiedził Londyn, udzielił kilku krótkich wywiadów, no i między innymi zakomunikował, że stoczy jeszcze dwie zawodowe walki, po czym pożegna się ze swoją karierą sportową i pierwszą z tych walek miałoby być starcie unifikacyjne o cztery mistrzowskie tytuły ze zwycięzcą zaplanowanego na dwudziestego drugiego lutego dzień pojedynku pomiędzy Josephem Parkerem i Danielem Dubois. Z punktu widzenia takiego sportowego, emocjonalnego, no chyba lepiej, żeby to był Daniel Dubois, który już się odgraża, że teraz pogruchoce kości Oleksandrowi Usykowi. Mielibyśmy piękne zakończenie tej historii, która rozpoczęła się we Wrocławiu, tych wielkich kontrowersji, natomiast zobaczymy. No, na razie Oleksandr Usyk twierdzi, że są dwa pojedynki przed nim, jeszcze pierwszy być może z Danielem Dubois albo z Josephem Parkerem, a drugi pojedynek też będzie w kategorii ciężkiej. To też jest ważna uwaga od Oleksandra Usyka, także nie będzie żadnych kombinacji, wycieczek do kategorii Bridger czy Cruiser. Będą dwie walki w kategorii ciężkiej, przy czym pierwsza to być może wielka unifikacja ze zwycięzcą starcia Parker kontra Daniel Dubois. Jeszcze druga wiadomość od Oleksandra Usyka. W rozmowie z Talksport został poproszony o komentarz do sportowej emerytury swojego ostatniego rywala, czyli Tysona Fury'ego. No, Oleksandr Usyk jakoś za bardzo w tę emeryturę Cygana, króla Cyganów nie dowierza. Swoją drogą dziś jest okrągła rocznica, okrągły miesiąc od chwili, gdy Tyson Fury na sportową emeryturę się udał i dzielnie na niej trwa. Na razie chociaż wznowił treningi, póki co z żoną Paris na takiej salce treningowej na bieżni. Na razie o boksie absolutnie mowy nie ma, no ale wracając do rzeczy, Oleksandr Usyk nie wierzy w tę emeryturę ostateczną Tysona Fury'ego i rzecze tak. Nie sądzę, by była to prawda, gdy Fury odpocznie, wyluzuje, to może wróci. Jeśli boksujesz przez dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć lat, to boks jest jak narkotyk i jak odpuścisz sobie trening, to czujesz się jak martwy. Ja trenuję codziennie, choć nie co dzień to jest boks, czasami robię crossfit, czasami biegam. Także Oleksandr Usyk jest Tomaszem Niewiernym, jeśli chodzi o tę sportową emeryturę króla Cyganów, Tysona Fury'ego. Natomiast Tyson Fury póki co podobno dobrze się ma po tym rozstaniu z boksem, wydaje w cholerę pieniędzy, tak o tym opowiadał na przykład Spencer Brown, czyli menadżer i przyjaciel Tysona Fury'ego, że w tym momencie on wydaje takie pieniądze, jakich wcześniej w życiu jeszcze nie wydawał, bo faktycznie zarobił furę kasy. Słuchajcie, portal Sportico opublikował listę najlepiej zarabiających sportowców w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym i Tyson Fury jest na trzeciej pozycji spośród wszystkich sportowców na świecie. Wyżej od niego sklasyfikowani są tylko Cristiano Ronaldo, czyli gwiazdor piłki nożnej, no i Stephen Curry, czyli znakomity koszykarz z Golden State Warriors. Na trzeciej pozycji jest Tyson Fury z zarobkami sto czterdzieści siedem milionów dolarów za ubiegły rok. To są przychody i z walk bokserskich, z różnych tam kontraktów reklamowych i tak dalej, i tak dalej. A jak wygląda dalej ta lista, jeśli chodzi o pięściarzy? To już są pozycje samych pięściarzy, nie pozycje na liście globalnej.
Prezentuje się to następująco. Drugi jest Aleksander Usyk ze stu dwudziestoma dwoma milionami dolarów, potem Saul Alvarez siedemdziesiąt trzy miliony, Anthony Joshua sześćdziesiąt milionów, Jake Paul czterdzieści osiem milionów i Naoya Inoue czterdzieści dwa milionów. Jeśli chodzi o porównanie z rokiem ubiegłym, no to są te dwie znaczące zmiany na pozycji numer jeden i dwa, bo wskoczyli tam Tyson Fury i Aleksander Usyk, których w ubiegłym roku w zestawieniu nie było w ogóle, natomiast dalsze trzy pozycje są e, tożsame z rokiem ubiegłym, czyli najpierw jest Canelo Alvarez, potem Anthony Joshua i Jake Paul, którzy zarobili dość podobnie, zbliżone kwoty do tych ubiegłorocznych, natomiast w zeszłym roku nie było na pozycji numer jeden i Tysona Fury'ego i Aleksandra Usyka, także zobaczcie, jak potężny wpływ na zarobki nie tylko pięściarza, ale globalnie też i sportowców, bo Fury jest trzeci wśród wszystkich atletów z wszystkich dyscyplin sportowych, ma ten udział Turkiego Al-Sheikha w bokserskim biznesie. Teraz płynnie przejdziemy sobie do Dereka Chisory, który w przeszłości mierzył się i z Usykiem, i z Tysonem Furym. Zresztą na drugą potyczkę z Usykiem ma jeszcze ogromną chrapkę. Derek Chisora oficjalnie poinformował wczoraj, że swoją ostatnią pożegnalną walkę, chociaż z tymi pożegnaniami tu różnie w boksie bywa, natomiast Chisora twierdzi, że to będzie absolutnie ostatnia walka. To będzie walka zorganizowana w Londynie i tutaj na celownik bierze sobie Aleksandra Usyka. Wczoraj znów zamieścił filmik, na którym tam Derek, Aleksander Usyk go przywołuje, krzyczy hello Derek, no i też zapytał kibiców, czy mamy to zrobić z Aleksandrem Usykiem jeszcze raz, chociaż to pytanie też skierował i bezpośrednio do Usyka, bo go w poście oznaczył, także Derek Chisora ma chrapkę na walkę z Aleksandrem Usykiem. Ta ostatnia walka będzie w Londynie. Jeszcze coś takiego zabawnego napisał Chisora, że on jest bokserem, sportowcem z OnlyFansa, że można go na OnlyFansie śledzić, natomiast tam nie ma żadnych fikołków na tym OnlyFansie, no ale są jego po prostu materiały z zakulis, materiały e, treningowe. No słuchajcie, piękna była historia, taki sobie scenariusz kreślę, na przykład, że teraz Aleksander Usyk walczy ze zwycięzcą starcia Dubois Parker. Zakładam, że Usyk ten pojedynek wygrywa, no i potem pożegnalna walka Dereka Chisory gdzieś jesienią pomiędzy Aleksandrem Usykiem, wielki rewanż z Derekiem Chisorą. Derek Chisora na pożegnanie walczy o cztery mistrzowskie pasy, no i Usyk ma też piękne pożegnanie, tę swoją ostatnią walkę. Natomiast tutaj jeszcze jest dużo roboty do zrobienia. Mamy gdzieś tam w tle jeszcze Martina Bakole. Martin Bakole to też byłaby piękna, taka sportowa bardziej pożegnalna walka dla Aleksandra Usyka. Natomiast no, na razie nie wybiegamy w przyszłość, bo wiemy, jak w tym boksie różne rzeczy się toczą. Troszkę sobie przyszłość poplanowaliśmy, to teraz powrót do przeszłości, a zarazem też wybieg w przyszłość, bo słuchajcie, Federacja W B C podjęła decyzję, by wskrzesić przepiękne i e, wspaniałe trofeum W B C Baltic, tytuł mistrza krajów bałtyckich Federacji W B C to jest tytuł, który kiedyś trzaskali się dzielnie polscy wojownicy na polskich ringach tutaj nad Wisłą, między innymi chyba Maciek Miszkin się bił o ten pas z Pawłem Głażewskim. Zdobycie tego pasa potem premiowało, dawało awans w rankingu Federacji W B C. Ostatnio ten pas W B C był nieaktywny, Polacy zaś walczyli głównie na galach Krystiana Karzyckiego pas W B C frankofoński, który tak geograficznie no mniej do Polski pasuje niż pas mistrza Morza Bałtyckiego, no ale zmienia się to. Jarosław Kołkowski, szef Polskiej Unii Boksu, zostaje administracyjnym takim szefem tego działu bałtyckiego, no i będziemy mieli pewnie znów te przepiękne walki o pas W B C Baltic nad Wisłą. Już na Twitterze napisałem, że aż łza się w oku kręci. Słuchajcie, jak się przypominają te piękne czasy tych bojów o bałtycki tytuł Federacji W B C. Jeszcze teraz tylko zrobić walkę Szpilka Zimnoch, zorganizować powrót Adamka, ściągnąć Olivera McCalla tutaj nad Wisłę dla któregoś z polskich ciężkich i let's make Polish boxing great again. Będziemy mieli taki piękny powrót do przeszłości. A na koniec, drodzy Państwo, smutna wiadomość, tutaj kończymy z żartami, absolutnie smutna i poważna informacja z Wysp Brytyjskich. Joe Gallagher, znakomity brytyjski trener, który między innymi doprowadził Lawrence'a Okoliego do wygranej z Łukaszem Różańskim, do zdobycia pasa W B C kategorii Bridger. Zresztą też mieliśmy tutaj okazję z Joe Gallagherem pogadać sobie przed tym pojedynkiem z Łukaszem. Ogłosił w mediach społecznościowych, potwierdził, że zdiagnozowano u niego raka wątroby i raka jelita grubego i to w czwartym stopniu zaawansowania. To jest fatalna informacja, bo niestety no, taka choroba w takim stadium zaawansowania rokuje po prostu bardzo źle. Słuchajcie, no po prostu wypada trzymać kciuki i życzyć Joe Gallagherowi powrotu do zdrowia. Tą informacją kończę tę prasówkę. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Buongiorno.